Zastanawiasz się, od czego zacząć swoją inwestycję. Najważniejszy pierwszy krok to sprawdzenie, czy na Twojej działce obowiązuje miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego, co możesz sprawdzić tutaj. To dokument, który jasno określa, co i w jakiej formie możesz tam wybudować. Jeśli plan istnieje, świetnie, wtedy z takim dokumentem możesz się do nas zgłosić, a my podpowiemy Tobie, jaką halę możesz tam postawić. Ale zanim do nas przyjdziesz, powinieneś jeszcze zamówić u geodety mapę do celów projektowych. Dzięki niej mamy pełen obraz i możemy przygotować rzetelną odpowiedź. A co jeśli Twoja działka nie ma miejscowego planu? Wtedy musisz wystąpić do urzędu o tak zwane warunki zabudowy. Brzmi poważnie, ale w praktyce procedura jest dość prosta i możesz ją przejść samodzielnie. Po otrzymaniu warunków zamawiasz mapę i znowu jesteśmy w stanie konkretnie odpowiedzieć, co możesz wybudować na tej działce. Jeżeli jednak nie masz ochoty zajmować się formalnościami, możesz zlecić nam to zadanie. Zajmiemy się wszystkim w Twoim imieniu, choć trzeba się liczyć z kosztami od siedmiu tysięcy złotych w górę za ten zakres czynności. Na tym etapie warto też zlecić wykonanie badań geologicznych. To bardzo ważny krok, bo dzięki niemu wiemy, jakie fundamenty będą potrzebne pod Twoją halę. Bez tej wiedzy łatwo o niespodziankę w trakcie budowy, które mogą podnieść koszty i wydłużyć cały proces. Teraz przejdźmy do samego budowania. Są trzy podstawowe scenariusze. Pierwszy to budynki do stu pięćdziesięciu metrów kwadratowych. Tutaj w niektórych przypadkach, zgodnie z tak zwaną ustawą Lex Zboże, nie potrzebujesz żadnych zezwoleń. Nawet jeśli nie ma ani planu miejscowego, ani warunków zabudowy, po prostu stawiasz halę. Drugi przypadek to budynki większe niż sto pięćdziesiąt metrów kwadratowych. Tutaj potrzebne jest zgłoszenie budowy, a co za tym idzie, musisz mieć miejscowy plan zagospodarowania albo warunki zabudowy. Czas na uzyskanie dokumentów wynosi zwykle do trzech miesięcy. I mówimy tutaj o halach też również z ustawy Lex Zboże, czyli do trzystu metrów kwadratowych. I wreszcie trzeci scenariusz, pełne pozwolenie na budowę. Dotyczy to dużych obiektów, ale też tych mniejszych, jeśli mają one określone przeznaczenie. Tutaj procedura trwa najdłużej, bo samo pozwolenie potrafi zająć do sześciu miesięcy, a de facto ja bym powiedział, że od sześciu miesięcy. A jeśli doliczymy do tego czas na uzyskanie warunków zabudowy, całość może przeciągnąć się nawet do dziewięciu czy dwunastu miesięcy. Oczywiście bywa, że urząd działa szybciej, ale najlepiej nastawić się na te terminy. Dlatego właśnie warto nie czekać, aż wszystkie papiery się uprawomocnią, tylko wcześniej podpisać umowę z wykonawcą. Dzięki temu zagwarantujesz sobie termin budowy i nie zostaniesz z gotowymi dokumentami albo bez ekipy, która miałaby rozpocząć pracę. Po prostu zyskujesz na czasie. A teraz jak powinna wyglądać idealna współpraca? Mając już miejscowy plan albo warunki zabudowy oraz mapy, możemy podpisać z klientem umowę. Uzyskanie pozwolenia na budowę staje się wtedy już tylko formalnością, choć trzeba pamiętać, że formalnością długotrwałą. Proces od podpisania umowy do samej realizacji budowy hali to skomplikowana droga. Ale ważna kwestia. Zawsze w umowie warto zawrzeć aspekt tego, co się wydarzy, jeżeli takie pozwolenie zostanie uzyskane. Najpierw trzeba przygotować projekt budowlany, który wykonuje architekt.
To on analizuje teren, rysuje budynek, oblicza jego powierzchnię i kubaturę, planuje miejsca parkingowe, drogi wewnętrzne oraz chodniki. To jest dokument niezbędny do zgłoszenia lub pozwolenia na budowę. Równolegle przygotowujemy projekt konstrukcyjny, a następnie projekt techniczny produkcji elementów stalowych. Następnie trzeba zamówić płytę warstwową oraz wszystkie inne elementy, takie jak okna, bramy czy świetliki, czy po prostu stolarkę otworową. Nawet jeśli my działamy sprawnie, inni dostawcy mogą mieć swoje terminy i ich nie da się przeskoczyć. Dlatego im szybciej podpiszesz umowę, tym szybciej rezerwujesz sobie termin budowy. Najkrótszy możliwy czas realizacji hali to około trzech miesięcy, ale tylko wtedy, jeśli mamy wolne moce przerobowe. Kolejnym etapem jest sama budowa i tutaj masz duże pole manewru. Mogę poprowadzić Cię krok po kroku przez proces, pokazując, co możesz wykonać sam, a co lepiej zlecić. Dokumentacja do budowy płyty fundamentowej. Po otrzymaniu badań geologicznych przygotujemy ją. Dlaczego rekomendujemy płytę fundamentową? Bo to najpewniejsze i najtrwalsze rozwiązanie pod nasze hale. Ale warto pamiętać, że lokalne firmy często mają dostęp do tańszego piasku, sprzętu czy betonu. Dlaczego wykonanie prac ziemnych i płyty fundamentowej lokalnie zwykle okazuje się dużo tańsze? Zlecając to nam, płacisz rynkową stawkę, natomiast miejscowe firmy mogą to zrobić po prostu dużo oszczędniej dla Ciebie. Kiedy fundament jest gotowy, przyjeżdżamy na budowę i montujemy konstrukcję z profili zimnogiętych. Dzięki przygotowaniu produkcji u mnie ten etap przebiega u Ciebie bardzo szybko. Wszystkie elementy skręcamy wyłącznie na śruby i hala o powierzchni do tysiąca metrów kwadratowych jesteśmy w stanie zmontować w przeciągu tygodnia. Kolejnym etapem jest obłożenie konstrukcji płytą warstwową, montaż stolarki otworowej i najbardziej wymagającym w mojej ocenie momentem jest montaż obróbek blacharskich i wykończenie całości. Po zakończeniu prac nad halą przychodzi czas na elektryków i innych instalatorów. I tu również polecamy firmy lokalne, bo w przyszłości mogą być nieocenione, gdy znajdzie się taka potrzeba dołożenia gniazdek, zmiany oświetlenia czy przeróbki instalacji wodnej, a czym samym serwisowania tego wszystkiego. Zaczynamy od sprawdzenia formalności i przygotowania dokumentów. Potem podpisujemy umowę i krok po kroku przechodzimy przez projekt, zamówienie, realizację terminu. Na końcu prowadzę Cię z moim zespołem przez budowę od fundamentu aż po gotową halę. Dzięki temu wiesz dokładnie, co Cię czeka i możesz spokojnie zaplanować każdy etap swojej inwestycji.